Nie wiem, Robert, czy to miałeś okazję zobaczyć. Anthropic zawsze dostarcza nam bardzo ciekawych projektów, bardzo ciekawych analiz i badań i tym razem też nie zawiódł. Zrobili taki projekt, który polega na tym, że zainstalowali w swoim biurze tablet i podłączyli go do maszyny vendingowej i pozwolili agentowi Claude sterować całym tym biznesem. No nie?
<laughs>
Można było się komunikować z tym agentem na Slacku i na przykład robić requesty o jakieś napoje, no i on decydował na przykład, znajdował w internecie dostawców tych napoi i na przykład zamawiał te napoje, więc on autonomicznie rozwijał tą maszynę vendingową. No i test polegał po prostu na tym, że Anthropic chciał sprawdzić, czy Claude jest w stanie cały biznes jakby uruchomić. No maszyny vendingowe są dość prostym biznesem, natomiast no okazało się niestety, tutaj jest schemat, jak to działało. Też wykorzystywali taką firmę Andon Labs, która dostarczała te produkty, to znaczy do nich przychodziły, no bo Claude je zamawiał przez e-maila, no i one dochodziły, oni je wkładali do maszyny, no i LLM decydował na przykład, jakie napoje zamówić. Co ciekawe, zamawiał dość takie, wiesz, niszowe napoje, natomiast no marża była dość niska i niestety nie udało się zarobić. Nie pamiętam już, tak, tu jest ten net worth over time, to z 1000 dolarów, które miał na początku, no to w okresie miesiąca zostało mu 750 dolarów, czyli stracił 250 dolarów.